Zawitała do nas pełna ciepła i słońca. Polska złota jesień przypominała o sobie, zmieniając kolory traw i liści na drzewach. Choć ulubiona pora roku przez większość nas, lato, powróci dopiero za dziewięć długich miesięcy. Wszystko wskazuje na to, że przynajmniej początek jesieni będzie naprawdę piękny.
Taką pogodę będziemy mieć przez następne kilka dni i najbliższy weekend szykuje się także ciepły, pogodny i słoneczny. Temperatury będą tak od osiemnastu do dwudziestu stopni w dzień, a w nocy temperatura spadnie do około dziewięciu stopni. Jeszcze przez najbliższych kilka dni taka pogoda się utrzyma. Odpowiedzialny za to jest rozległy wyż z nad Europy Zachodniej.
Z pewnością w pierwszy jesienny weekend z nieba nie spadnie kropla deszczu. Nic nie wskazuje też na to, by zmieniło się coś w przyszłym tygodniu, a to niestety nie jest dobra wiadomość dla grzybiarzy.
Na razie jeszcze deszczu nie będzie. No, dla osób, które lubią chodzić na grzyby, to to jest niestety smutna wiadomość, bo wiadomo, że w lesie jest sucho i grzybów jak na lekarstwo. Wiaterek będzie taki, momentami może być nawet umiarkowany, ale to będzie, znaczy nie będzie wpływał jakoś tak negatywnie na nasze odczucie ciepła.
Chociaż w ciągu dnia cieplejsze płaszcze nie będą nam jeszcze potrzebne, warto wyciągnąć ciepłe koce i kołdry. Noce i poranki będą już bowiem coraz chłodniejsze.